I ruszyły. No, ładny start, przyzwoity. Nie ma chętnego do prowadzenia. Wychodzi na czoło Telimena Nałęcz. Na drugiej pozycji Talia, na trzecim miejscu Jolen, na czwartej Niknak. Później niewielki odstęp Jayavarman. Kolejny niewielki odstęp Użur i na ostatniej pozycji Piosenka. Są na prostej. Telimena Nałęcz, Talia, Jolen. Telimena Nałęcz, Telimena Nałęcz, Talia. Telimena Nałęcz, znakomicie. Telimena Nałęcz, Telimena Nałęcz utrzymuje prowadzenie, Jolen przy wewnętrznej i do walki włączają się Użur oraz Niknak. Zacięta walka i w celowniku Użur, Niknak, Jolen.